Cześć, dziś krótki film z ostatnich targów karawaningowych w Anglii i chcę Wam zaprezentować przyczepę Bailey Alicanto Porto czteroosobową. Przyczepa jest na podwójnej osi o długości całkowitej 7 metrów 86 cm. Długość wewnątrz jest 6 metrów 33 cm i szerokość 2 metry 45 cm, co daje nam masę własną tona 619 kg, a masa całkowita tej przyczepy to 1 tona 779 kg. Wyposażona już w 100-watowy panel słoneczny. Lodówka z zamrażarką o pojemności 153 litry. Kuchenka mikrofalowa o mocy 800 W. I lodóweczka otwierana z dwóch stron. Zamrażalnik tak samo można z dwóch stron otworzyć. Ciche zamykanie. Bardzo fajny prysznic. Z takim jakby stopniem można sobie usiąść, czy jak macie dziecko. Łatwiej do umycia. Kabina przestronna duża. I co ważne, myślę, że jest jednak ten wywietrznik.
I podwójne duże łóżko. Miejsce na telewizor. Wyjście. Lampki nocne. Jeszcze szafeczka. Co mi tu brakuje, to aby gniazdko może było prąd, zasilanie jakiegoś prądu. Brakuje mi gdzieś tutaj. Tak samo brakuje samych gniazd USB. Jedno jedyne zasilanie prądu jest tutaj. Tutaj mam jeszcze dodatkową szafkę, półki, grzejniczek.